Dzień dobry Pani Ewo. Pani pyta, co Panią czeka w miłości w ciągu najbliższych trzech miesięcy. Sześciu miesięcy, przepraszam. Pani Ewa, miłość. Przede wszystkim tak, e, coś tutaj trzyma Pani w tajemnicy. Karta, to, jest, to też może być karta macierzyństwa. E, czy, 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 ale coś trzymanego w tajemnicy. I Pani gdzieś może jedzie, może jak coś decyduje, ale ta decyzja tego, co trzymane w tajemnicy, nie za bardzo może być jakoś taka zamanifestowana, bo mamy odwrócone słońce, odwróconą kartę rodziny i siódemkę kielichów. I, i tu są jakieś takie blokady, nie ma tego ciepła rodzinnego, nie ma zadowolenia. I Pani widząc to, e, przestaje żyć jakimiś takimi marzeniami, wow, że to będzie, tak będzie i wyobraża sobie, jak to cudownie będzie i dociera do Pani świadomości, że jednak, no niestety tak nie będzie. Jest paź buław. Jeżeli mówimy o związkach, to paź buław może mówić o jakiejś relacji z osobą młodszą od Pani lub też tylko i wyłącznie relacji romansowej. O, to tyle. Dziękuję bardzo.